Państwo Anna i Krystian Jakóbczakowie prowadzą gospodarstwo rolne w powiecie ostrzeszowskim w Wielkopolsce. Prowadzą produkcję trzody chlewnej, rocznie ponad sto dwadzieścia tuczników w cyklu otwartym i mleka, utrzymując stado dwieście pięćdziesiąt sztuk bydła, z czego dziewięćdziesiąt stanowią krowy mleczne. Na stu dwudziestu trzech hektarach gruntów zajmują się produkcją roślin na potrzeby paszowe. W tym celu wykorzystują również użytki zielone. Poza rolnikami w gospodarstwie pracują ich rodzice, aktywnie pomagają dzieci. Prowadzenie produkcji mieszanej, która jest bardzo pracochłonna, nie przeszkadza rolnikom w utrzymywaniu w gospodarstwie wzorowego porządku, zarówno na podwórku, jak i w pomieszczeniach gospodarskich. By usprawnić wykonywanie codziennych obowiązków, rolnik stosuje różne rozwiązania techniczne, dzięki czemu praca staje się nie tylko łatwiejsza, ale przede wszystkim bezpieczniejsza. W gospodarstwie znajdują się zarówno stare, jak i nowe budynki, spełniające obecnie obowiązujące wymogi. Wszystkie zabudowania są utrzymane w dobrym stanie technicznym, podobnie jak różnorodne maszyny i urządzenia, stosowanie których wymusza wielokierunkowa produkcja. Rozległe podwórze jest prawidłowo oświetlone, utwardzone, odwodnione. Rolnicy zadbali również o oddzielenie części mieszkalnej od produkcyjnej.